Kicking ass for justice and for liberty, for freedom and the flag, they're the final stand. The last band of heroes will fight terror with no remorse.
Cześć Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza. Moi drodzy, dzisiaj gra może nie do końca retro, ale jeżeli byliście fanami filmów z lat 80., 90., czyli z filmami z Arnoldem, z Sylwkiem, z Van Damme i tak dalej, to ta gra jest naprawdę dla was i musicie w nią zagrać. Tytuł gry już tutaj poznaliście. Ja naprawdę zagrałem pierwszy raz na Xboxie. Zacząłem szukać i znalazłem tą wersję pudełkową na PlayStation 4 Broforce Deluxe Edition, a dodatkowo mamy jeszcze Broforce Forever, czyli dodatkowe misje i nowe grywalne postacie. Z lewej strony mamy oczywiście informację, że jest to wersja Deluxe, z prawej to samo, z tyłu oczywiście mamy postać, którą na pewno wszyscy z Was rozpoznają. Mamy tu oczywiście Sylwka z filmu Rambo. Tu mamy screeny z gry i powiem Wam, gra wymiata. Gra jest tak prosta, a zarazem tak ciężka i tak wymagająca, że nawet gdy się ginie już setki razy, chce się grać dalej, aby przejść kolejną misję. Zrobię malutki unboxing, natnę pierwszy raz tą folię i zobaczymy, co znajduje się jeszcze w wersji Deluxe. A w ramach informacji na PlayStation 4 i na GOG.com ta gra jeszcze w tej chwili jest za 15 zł, tak więc łapcie, póki możecie. Ok, box otwarty, co mamy tam w środku, już czuję, wyciągam, no i już widzicie, że mamy grę, mamy tu chyba to wszystko, mamy tu chyba płytkę albo coś jeszcze innego, nie wiem, co to jest, zaraz odwrócimy, zobaczymy. Tutaj ładny screenshot, tak jest, tu jest ścieżka dźwiękowa z gry Broforce, czyli oprócz tego, że mamy grę, mamy również całą muzykę z tej świetnej, naprawdę świetnej gry. Dobra, co mamy tam jeszcze? Ok, płytka wygląda jak wszystko w tej grze. Oczywiście flaga amerykańska. Dodatkowo mamy jeszcze jakiś zeszyt, jakiś... Co to jest? Co to jest? No tutaj Rambus troszeczkę wygląda śmiesznie. Tu z prawej strony mamy sam, że Free Life 1994. Czy tylko tyle mamy żyć? Czy to jest jakaś firma? Nie wiem. A co mamy w środku? Tu mamy, słuchajcie, komiks. Komiks Może krótki, bo faktycznie ta książeczka jest troszeczkę cienka, ale zawsze to jakiś dodatek ekstra. Zapłaciłem za tą całą wersję 30 euro, ja mówię w euro teraz, a wersja pudełkowa zwykła kosztowała 27 euro, tak więc pomyślałem, dodam 3 euro, mam tu super wersję deluxe. Zobaczcie, tu mamy postacie, które znajdziemy w tej grze. No i sami widzicie, mamy tutaj Rambro, Bromando, Brorakus, wiecie, o kogo chodzi, Brohard, wiecie też, o kogo chodzi prawdopodobnie i innych. Nie będę wam wszystkich pokazywał, no bo tu właśnie jest ten plus, że gdy grając odblokowujemy kolejne postaci z lat 80., z filmów, też również z lat 90. Jest ich dość sporo, każdy z nich ma swoje specjalne moce. Końcóweczka, jak sami widzicie, tej książeczki jest tylko z flagą amerykańską. Dobra, roztwórzmy jeszcze tą grę, bo tak wygląda wersja deluxe, tak wygląda wersja zwykła. W zwykłej wersji co mamy jeszcze dodatkowo? No tylko krążek i jakaś papierologia, czyli nic więcej. Czekajcie, tam coś jeszcze jest chyba. Chyba na tej okładce coś dodatkowo jeszcze jest, zaraz ją wyjmę, poczekajcie. No i tu mamy oczywiście znowu Rambo z flagą i jakiegoś tam stworka muchomorka, którego pewnie musimy zniszczyć jako ostatniego bossa. Dobra, słuchajcie, tak wygląda wersja deluxe, odpalamy grę. I tak wita nas gra Broforce. W opcjach mamy tutaj różne ustawienia, nie wszystkie jeszcze rozpoznałem, co one robią. Wiem, że na przykład wibracje bardzo często będą wibrowały wasz joystick. W innych opcjach w sumie nie wiem, co jest, można grać online, można grać przeciwko sobie, można grać też offline. Możemy zagrać wersję arcade, która omija te scenki, które naprawdę są mega fajne. My zaczynamy normalną kampanię pierwszy raz. Ja startuję z tą grą, zobaczcie, nie mam żadnych wpisów. Mamy wersję normalną lub też hard, nie ma easy. Tutaj nie ma nic na easy. Odpalamy wersję offline, możemy również zagrać sobie online z innymi przeciwnikami, którzy pomogą nam w rozgrywce. Startujemy. Na początku mamy całą ziemię, różne, różniaste kraje będziemy odwiedzać, aby ich uwolnić od tyranów, którzy są na ich terytorium. Jak sami widzicie, jest tego dość dużo. W pierwszym levelu lecimy do kraju, który znacie prawdopodobnie. Ten kraj się nazywa się Mitman. Możecie się domyślić, o kogo chodzi. Musimy uwolnić naszych przyjaciół, którzy od 25 lat tam się znajdują. Startujemy. Zobaczcie, tak wygląda pierwszy level tej gry.
No i mamy naszego Rambusa. Na początku pod X mamy skok, pod kwadracikiem mamy oczywiście strzelanie, pod kółeczkiem mamy dodatkowo jakąś specjalną moc, czyli granaty. No i pod Y będziemy mogli użyć naszego noża. Nóż pozwoli nam oczywiście na wspinanie się na wysokie odległości. To jest nasz checkpoint. Gdy zginiemy, zaczynamy od ostatniego miejsca, w którym aktywowaliśmy naszą wyzwoloną część kraju? Nie wiem. Mamy nowego brosa. Kto to jest? Bromando. O jaki film tu chodzi? Jak myślicie? No oczywiście, że o Komando. Wiadomo, Arnoldzik miał taką fajną bazukę, wyrzutnię rakiet i z niej właśnie korzysta. Ratujemy kolejnego gościa. Kim on będzie? Czasami są nowi, czasami są starzy. W tym wypadku mamy dodatkowe ekstra życie dla Rambo. Gdy uwolnimy każdego nowego żołnierza, tym żołnierzem ostatnim gramy. Czyli i oczywiście informacja, na samej górze każdej misji musimy zniszczyć tego złego gościa z czerwoną twarzą i rogami. Gdy go zniszczymy i zaktywujemy flagę, przylatują po nas helikopterem i jesteśmy zwycięzcami i uratowaliśmy tą część świata. To jest level pierwszy. W tej misji mamy więcej leveli do przejścia. Zobaczymy teraz, jak wam się spodoba level drugi. Oczywiście nie będę wam pokazywał wszystkich leveli, ale radocha jest w tym wszystkim to, aby uwolnić jak najwięcej naszych brokompanów. Teraz mamy kogo? Znowu Arnoldzika. I oczywiście spróbujemy pójść na żywioł, pójdziemy na spotkanie się z przeciwnikami. Jak sami widzicie, nóż pomaga nam znowu się wspinać. Oni nas też słyszą, gdy strzelimy, jak sami zauważyliście. A gdy nas zabiją, no cóż, no to więc zaczynamy od ostatniego checkpointu, w tym wypadku pierwszego. Dobra, teraz mamy Sylwka. Ja sobie wykombinowałem, że zamiast iść na górę, możemy spróbować zagrać w Minecrafta, czyli kopiemy ziemię, aby uratować kolejnego naszego brokompana. Ciekawe, czy będzie to nowy kompan, czy też stary. No i tu mamy Babrorakus. Z jakiego filmu lub serialu jest ta postać? No przypomnijcie sobie. Gra naprawdę, słuchajcie, jest niesamowita. Jest wesoła, oczywiście jest dość, dość brutalna, tak więc nie grajcie z tą grę z dziećmi, chyba że macie już dorosłe dzieci. Bo jak sami widzicie, scenki niektóre, duża ilość piksel krwi wylewa się na cały ekran, no i jest dość brutalnie. Kolejny Brodel Walker. Chuck, w jakim filmie tu tam grałeś? No i właśnie to jest ta cała radocha. Gramy w, można powiedzieć, prawie jak w filmie z lat 80. Poznajemy nasze postaci, śmiejemy się z tego, że odblokowaliśmy kolejną postać, która Którą cieszyliśmy się, gdy mieliśmy ją na ekranie naszych telewizorów, czy to był Sylwek, czy to był Arnold, czy to był Chuck Norris, czy też jacyś inni aktorzy i przypominamy sobie gry z tamtych czasów. Zobaczcie, już bossa pokonałem, teraz tylko muszę aktywować flagę. Tej nie muszę, nie musimy, a propos, nie musimy aktywować wszystkich flag i nie musimy wszystkich zabijać. Wystarczy, że pójdziemy na samą górę lub też w bok, tam gdzie jest nasz końcowy boss. Gdy go rozwalimy, misja się kończy, bo cała wyspa, całe miejsce, gdzie się byli ci źli, będą oni po prostu zniszczeni. Ta gra mnie tak wciąga, że na Xboxie już jestem na 10. levelu, słuchajcie. Dobra, level pierwszy, misja trzecia. Powiem wam od razu z doświadczenia, nie zawsze trzeba iść na żywioł i na totalny kontakt z wszystkimi przeciwnikami. Czasami trzeba się zastanowić się, gdzie możemy iść, jak możemy ominąć niektórych przeciwników i wyjść tam, gdzie znajduje się nasz końcowy boss do zniszczenia. Nie tylko takie postacie, jakie tam, które są teraz u góry, czyli ten czerwony boss. Aha, właśnie, w tym levelu mamy jeszcze samobójców, uważajcie, oni na was lecą, nie zważając na nic, mają przy sobie podłączony dynamit i muszą, po prostu chcą nas zniszczyć, niszcząc samych siebie. I jak już wcześniej wspominałem, pamiętajcie, że mamy dwie bronie, zawsze mamy zwykłą broń i tą broń specjalną. W tym wypadku to są granaty, w innym wypadku będą na przykład, zobaczymy, poczekajcie, zobaczymy, kogo teraz tutaj uwolnimy, bo może być ktoś nowy. No i mamy Brohard, czyli szklana pułapka, no i wiadomo kim, jaki aktor grał w tym filmie. I mimo wszystko, że na tym ekranie się dość dużo dzieje, uwierzcie mi, daje to radochę. Tak jak już wspominałem, raz, że gramy różnymi postaciami z naszych lat dzieciństwa, gdy oglądaliśmy filmy na wideo, jak również teraz, jak w tej chwili. Obszedłem cały ten budynek, całą tą ziemię, niszczę teraz bossa i będziemy w kolejnym levelu. Za każdym razem oczywiście flaga, przylatuje helikopter i kończymy misję. Gramy dalej. Słuchajcie, teraz troszeczkę opuszczę tych kolejnych leveli, pokażę wam jeszcze jedną misję już w wyspie numer 2. Tam już się totalnie dzieje. Przez ten czas już odblokowałem jeszcze parę postaci. Możliwe, że się domyślicie, jakie to są. Naprawdę daje to wielką radochę. Ja wiem, że to są tylko zwykłe postaci, ale gdy dostajecie nowego aktora, nową postać do gry, no jakoś to cieszy, nie wiem. No mnie osobiście sprawia to radochę, bo sobie przypominam te wszystkie filmy, te wszystkie rzeczy, które się oglądało i z wypiekami na policzkach oglądało się filmy z Arnoldem i innymi. Tak samo jest i w tej grze, bo raz, że chcemy uratować tych ludzi na tej wyspie, również w kolejnych levelach dalej, dalej, dalej jeszcze, zdradzę wam tajemnicę, nie wszystkich trzeba zabijać. Niektórzy są po naszej stronie i musimy tylko im umożliwić walkę z złem, dając im na przykład broń, a oni razem z nami walczą w kooperacji, aby zniszczyć przeciwnika. Naprawdę pomysłów w tej grze jest multum i naprawdę wydaje mi się, że każdy z was, jeżeli lubicie takie gry akcji, zobaczcie, mamy nowego Bro in Black. Czyżby to był Will Smith? W jakim to było filmie? Nie wiem, nie przypominam sobie. Możecie się domyślić. On również ma broń, jak <laughs> sami widzicie z filmu. Malutki pistolecik z potężnym wykopem. Oczywiście jest jeszcze inna broń, ta specjalna, którą ma. Zaraz wam ją pokażę. Zobaczcie. Wystrzeliłem teraz promień, który tracą przeciwnicy pamięć. Oni nie wiedzą, co się dzieje. Podchodzimy, niszczymy ich i cała sprawa, jeżeli chodzi o tych przeciwników. Tu mam oczywiście kolejną postać. Nie powiem wam, kto to jest, ale możecie się po obrazku na dole domyślić, kto to jest. Naprawdę ten gostek wymiata. Jeżeli widzieliście mój shorcik, to możecie się już domyślić, kim on jest. Oczywiście mamy kolejną postać. Tutaj mamy tego, jak mu tam, kurczę, ten co z zapałek bomby umiał robić w tym serialu. Zapomniałem, za każdym razem zapominam, jak on się nazywał. No patrzcie, blackout mam, normalny blackout. Nieważne, ważne, że jest, ważne, że tworzy nam kolejną postać. My mamy tu już endbossa, muszę tylko tam się do niego dostać. I to wszystko. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się ten materiał spodobał. Jeżeli tak, subik, komentarz, bardzo bym się z nich cieszył. To jest wszystko, taki krótki materiał o tej grze. Kupcie, jeżeli macie teraz jeszcze sposobność na Gogu i na PlayStation Store, bo jest jeszcze w promocji. A ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu.